Jest wiele anime, które spośród nie tylko polskiej publiki, ale również światowej ma opinię legendarnych. Attack on Titan, Naruto czy nawet Death Note to są właśnie przykłady, które przez fanów polskich, jak i światowych są bardzo wysoko na listach seriali, a nie tylko anime. Spójrzmy zresztą sami na Filmweb. Na miejscu 26 i 29 znajdują się odpowiednio Death Note oraz Attack on Titan i mówimy tutaj o top 500 seriali, między innymi nad takimi pozycjami jak Dexter, Dark czy Doctor House. Ale od czego tak właściwie zależny jest sukces anime? Przede wszystkim niektórzy z Was na pewno odpowiedzą, że od głównych bohaterów i jest to poniekąd prawda. To właśnie główni bohaterowie tworzą narrację, aby przede wszystkim zaciekawić widza. To właśnie przy okazji Death Note'a dwójka głównych bohaterów, czyli Light Yagami i L, była traktowana przez fanów jako pewnego rodzaju niesamowity pojedynek, który każdy z widzów musiał po prostu zobaczyć. Dzisiaj postaramy sobie odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie, które jest zadawane prawie od 20 lat, czyli kto tak naprawdę był mądrzejszy? L czy Light Yagami? A na czym tak właściwie polegał Death Note? Jak sama nazwa wskazuje, notatnik śmierci pozwalał każdemu człowiekowi, który był w posiadaniu go, na wpisanie imienia i nazwiska innej osoby i zabicie go zaledwie w przeciągu 40 sekund. Light Yagami był genialnym licealistą, który właśnie ten notatnik znalazł. Początkowo, jak każda inteligentna osoba, nie wierzy w to i myśli, że to bójdy, dopóki go nie przetestuje. Kiedy jednak pierwsza wpisana przez niego osoba rzeczywiście od razu potem umiera, Light wierzy w moc notatnika i zaczyna regularnie z niego korzystać. Jego celem jest wyczyszczenie świata z morderców i generalnie złych ludzi i jak sam mówi, chce się stać bogiem nowego świata. Jest jednak jeden problem. Light likwiduje ludzi według własnego moralnego kodu. Nie podoba się to wielu osobom, czy też instytucjom. Mówię tutaj o policji, FBI, czy o kimś, kto również w ramach Death Note'a określany jest jako najlepszy detektyw w dziejach świata o nazwie L. Stają oni naprzeciwko siebie i próbują przechytrzyć siebie nawzajem, dosłownie grając czasami w grę przypominającą tą do kotka i myszki. Pojedynek między tymi dwoma panami rozpoczyna się na samym początku, kiedy to Light decyduje się na zabijanie kryminalistów poprzez notatnik śmierci. To skutkuje, że każdy z nich umiera na atak serca i publika zaczyna zauważać, że coś jest nie tak. Light nawet bardzo szybko przez te wszystkie zabójstwa, których dokonał, zyskał swój własny pseudonim, który nazywał się Kira, od angielskiego słowa killer. Te wszystkie zabójstwa jednocześnie powodują, że międzynarodowa policja, która przypomina trochę zgromadzenie NATO, zaczyna zastanawiać się, czy to rzeczywiście przypadkowe wypadki, czy jednak ktoś jakimś cudem powoduje te zabójstwa. Następnie na specjalnie zwołanej światowej konferencji Lind L. Taylor decyduje się ujawnić swoją twarz. Light decyduje się natychmiastowo zabić L, używając notatnika śmierci i rzeczywiście L umiera. Problem jest jednak następujący, to nie był prawdziwy L, tylko więzień o imieniu Lind L. Taylor, który tak czy siak miał zostać poddany egzekucji. Co za tym idzie, prawdziwy L w tym momencie zgarnia wszystkie informacje na temat tego, co Light potencjalnie chce zrobić i przede wszystkim, gdzie się znajduje. Ponieważ nie była to światowa konferencja, okłamałem was, to była konferencja, która była nadawana tylko i wyłącznie na terenie Japonii. Wcześniej natomiast doszło do sytuacji, że L wiedział tylko i wyłącznie, że istnieje ktoś, kto ma siłę zabijania ludzi, nie wchodząc z nimi w bezpośredni kontakt. To tyle, nie wiedział nic więcej. Po tej sytuacji L wie, że Light znajduje się w Japonii, a to, co jest jednak ważniejsze, to sposób, w jaki L zmusza Lighta do podjęcia akcji.
Mówi on wprost, że Kira jest zły, używając dokładnie tych słów, jednocześnie próbując wymusić jego odpowiedź. Samo to w sobie podpisuje się pod hipotezę, którą miał L na temat tego, jaki jest Kira, ponieważ według niego Kira jest dziecinny i nie lubi przegrywać. To idealnie wpasowuje się w tą sytuację, gdzie tego typu proste słowa pobudziły Lighta do tego stopnia, że ten natychmiastowo zareagował, dając L ogromną wskazówkę na temat tego, gdzie on się znajduje i szczerze mówiąc, gdyby nie zareagował, bardzo możliwe, że L byłoby o wiele trudniej kiedykolwiek go znaleźć. Zresztą L nie jest sam. Razem z nim jest osoba, którą możemy porównać jako tak naprawdę prawa ręka L, czyli Watari, który jednocześnie jest jedyną osobą, która widziała jego twarz z osób z Death Note'a. Co za tym idzie, po pierwszym bezpośrednim starciu mamy 1-0 na korzyść L. Pomijając fakt tego, że L sam w sobie po prostu to wygrał, musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mierzy się on z notatnikiem śmierci, czyli z mocą, która w czystej teorii dla normalnych ludzi jest kompletnie nieosiągalna. Poza tym Light tak naprawdę nie jest samemu. Jest razem z nim Bóg śmierci o nazwie Ryuk, który jednocześnie w nieświadomy sposób poniekąd mu pomaga. Ale umówmy się, nie jest to aż tak duża pomoc, bardzo często Ryuk był po prostu bezużyteczny. Chyba że weźmiemy pod uwagę jedzenie jabłka, to praktycznie cały czas był zajęty. Co za tym idzie, jako że wynik jest 1-0 dla L, to teraz Light musi zaatakować i wyrównać rachunki. Czy to mu się udaje? Poniekąd tak. Pierw zaczyna on zabijać ludzi o porach wyznaczonych, co pozwala L bardzo szybko wydedukować, że Light to uczeń, biorąc pod uwagę jego wcześniejsze zachowanie, o którym wspominałem. Light jednocześnie wprowadza L w pułapkę, zachowując się wprost jak tylko i wyłącznie osoba, która mogłaby być z policji, albo co gorsza, mieć z nimi kontakt, bo skąd Light miałby mieć informacje o niektórych przestępcach, których był w stanie zabić? W końcu nie każdy z nich jest pokazywany cały czas w telewizji. Tutaj oczywiście pomaga fakt, że tata Lighta jest szefem japońskiej policji i to jednocześnie zrzuca na niego podejrzenia. Ale to jednocześnie doprowadza do pogorszenia się relacji L z japońską policją, gdyż najzwyczajniej w świecie L podejrzewa ich, że to może być ktoś z nich. Zresztą sam L później jest zmuszony do pokazania po raz pierwszy swojej twarzy, co jednocześnie oznacza, że tą potyczkę wygrywa Light, jest 1-1. Oprócz tego absolutnie ogrywa on L pod takim względem, że m.in. wymyśla serię bezsensownych zabójstw, które mają sprawić, że L będzie się nad nimi zastanawiać. Ten plan, mimo że jest bardzo prosty, działa idealnie. Light wykorzystuje moc notatnika do maksimum, jednocześnie sprawiając, że niektórzy więźniowie przykładowo mają narysować znak anarchii, zanim odbiorą sobie życie. W międzyczasie, podczas gdy L głowi się nad sensem tych wszystkich zabójstw i tych wszystkich listów ze znakami anarchii nie tylko, Kira morduje każdego agenta FBI w Japonii, czyniąc złapanie go w tym momencie prawdziwie niemożliwym. To również prowadzi do tego, że następnie FBI wycofuje się ze śledztwa na temat Kiry, ponieważ po co mieliby wysyłać ludzi na pewną śmierć, nie ma to absolutnie żadnego sensu, co jednocześnie zmienia wynik na 2-1 dla Lighta. To, co jest jednocześnie ważne i to, czego wiele osób nie było w stanie wyłapać, to fakt, że jest to jedyny moment w historii całego Death Note'a, w którym możemy zauważyć L w mandze, który się jednocześnie poci. Poci się on, ponieważ został on tak naprawdę upokorzony przez Kirę. Co za tym idzie, L decyduje się zmienić strategię. Odkrywa on swoją twarz przed funkcjonariuszami policji, gdzie szefem właśnie tego oddziału jest tata Lighta, co bardzo mocno zmienia dynamikę całego anime. Prowadzi on również śledztwo w sprawie rodziny osób z policji, żeby być pewien, że może im zaufać I to właśnie tam pierwszy raz widzi on Lighta Yagamiego na żywo i instaluje on łącznie 64 kamery i podsłuchy w jego pokoju, co Light bardzo szybko zauważa dzięki Ryukowi i jego obecności. Oprócz tego, nawet gdyby Ryuka tam nie było, to Light ma szereg zabezpieczeń przed wejściem do swojego pokoju. Między innymi zostawia klamkę na specjalnej wysokości, żeby wiedział, czy ktoś był w pokoju, czy jednak niekoniecznie. Jako że klamka tym razem była zamieszczona na innej wysokości, to bardzo szybko pozwoliło mu wywnioskować, że jest pod stałą obserwacją i zachowywać się w inny sposób, niż robiłby to dotychczas. Sama seria scen, którą za chwilę zobaczymy, są bardzo legendarne, jeżeli chodzi o Death Note'a, dlatego skupmy się i zobaczmy, o co dokładnie chodzi. Light po dowiedzeniu się, że są kamery w jego pokoju, idzie do sklepu, aby kupić mini telewizorek i paczkę chipsów, których jego siostra nie lubi. Następnie umieszcza on telewizorek w środku tej paczki. Ponownie, będąc już w domu, Light schodzi na kolację, jednocześnie mając w głowie cały czas, że pewnie kamery nie są tylko i wyłącznie w jego pokoju, ale również w całym mieszkaniu i że musi zachować ostrożność. Następnie w trakcie kolacji zostaje puszczona informacja, że 1500 agentów jest w drodze do Japonii, żeby złapać Kirę. Light bardzo szybko jest w stanie przeczytać ten blef, nawet jednocześnie mówiąc, że jest to głupie, wspominając o tym w telewizji w ten sposób. Sam L jednocześnie oglądając Lighta na żywo wraz z jego ojcem jest w stanie to wychwycić i nawet zauważa, że Light jest ponadprzeciętnie inteligentny, tworząc dedukcję w ten sposób. Yagami po kolacji decyduje się wziąć przeze mnie wcześniej wspomnianą paczkę chipsów i pójść się rzekomo uczyć. Tylko że nie jest to jednocześnie prawda. Light jedną ręką uczy się, rozwiązuje zadania, natomiast drugą ręką zapisuje imiona w notatniku, zabijając przestępców, jednocześnie oglądając wiadomości poprzez mały telewizorek, który nawet nie ma odpalonego audio i jest schowany w opakowaniu chipsów. Sama scena oczywiście przez fanów Death Note'a jest traktowana dosyć cringe'owo, nie zmienia to jednak faktu, że jeżeli wytniemy to jedzenie chipsów, to szczerze mówiąc sama scena jest mega underrated i zasługuje na mega szacun, gdyż sam Light był postawiony w sytuacji, która była naprawdę ciężka. Nie zmienia to jednak faktu, że wyszedł ręką obronną. Co zrobił Light dalej? Wziął paczkę z telewizorem, wyrzucił do śmieci i nikt się nie dowiedział w środku, że doszło do sytuacji, w której ten telewizorek tam był. Dzięki temu Light ponownie przechytrzył L, zmieniając wynik na 3-1 dla niego, jednakże tutaj sprawy zaczynają się komplikować. Tak jak myślę, że śmiało możemy się zgodzić, że pierwsze wymiany były zdecydowanie na konto Lighta, tak teraz sytuacja zmienia się o 180 stopni, gdyż L zmienia ponownie całokształt swojej taktyki. L decyduje się zbliżyć do Lighta, zdając egzamin na studia, jednocześnie robiąc to w swojej normalnej pozie, w której, jak sam twierdzi, ma obniżoną zdolność dedukcji o 40%. Jak potem dowiadujemy się, tylko i wyłącznie dwie osoby były w stanie zdać ten egzamin na 100%. Był to L i był to Light. A przypominam, mówimy tutaj o jednym z najbardziej legendarnych i elitarnych testów, jakie potencjalnie są na świecie i w Japonii. Następnie panowie spotykają się ze sobą na ceremonii otwarcia, gdzie zarówno L, jak i Light prezentują swoje mowy otwarcia. To właśnie w trakcie tej ceremonii L zdradza Lightowi, że to on jest prawdziwym L i mówi to tak jak randomową ciekawostkę, która kompletnie zmienia postrzeganie Lighta w tamtym momencie.
Light jest w absolutnym szoku, a to, co robi L, jest zwłaszcza mądre, że prezentuje się do niego imieniem Hideki Ryuga, tak samo jak bardzo popularny aktor w uniwersum Death Note. Dlaczego jest to takie mądre? Bo przypadkowo, gdyby rzeczywiście Light był Kirą, którym jakby nie patrzeć jest, zabiłby on najprawdopodobniej tego znanego aktora, co jednocześnie sprowadziłoby wszelkie podejrzenia w jego stronę. To, co jest jednak o wiele ważniejsze niż fakt tego zabezpieczenia, to sposób, w jaki L to robi. Mianowicie podchodzi on jakby nigdy nic, skraca dystans między panami i dosłownie wchodzi z nim w walkę słowną na samym początku. Light jest w absolutnym szoku, bo to jest ostatnia reakcja, której się spodziewał i sam jednocześnie przyznaje, że przegrał tą potyczkę tak jak za pierwszym razem, zmieniając wynik na 3-2, dalej na korzyść Lighta. Następnie panowie udają się na przyjacielski meczyk tenisa, który ostatecznie zostaje wygrany przez Lighta, co według L musiało się wydarzyć, gdyż jak on sam mówi, Kira nienawidzi przegrywać, co daje mały procent szansy na to, że Light tym Kirą rzeczywiście jest. To właśnie po tym meczu tenisa dochodzi do kluczowej sceny w historii całego Death Note'a. Light i L udają się na kawę i to właśnie w trakcie tej kawy L prezentuje Lightowi listy, które napisali niektórzy więźniowie przed śmiercią. Oczywiście te listy zostały napisane wcześniej przez Lighta w notatniku śmierci, więc zna on je na pamięć i Light bardzo mądrze odpowiada, jednocześnie unikając konfrontacji, mimo że L zastawia na niego pułapkę w postaci jednego listu, który tak naprawdę się nie wydarzył i którego Light nie napisał. To, co jest jednak ważniejsze, to to, co dzieje się zaraz potem. Cała ich pogawędka zostaje przerwana informacjami, że tata Lighta miał atak serca. Atak serca? Przecież właśnie w ten sposób Kira zabija ludzi, poprzez atak serca, ale w tym przypadku był to zwykły atak serca poprzez natłok stresu, który wtedy doskwierał tacie Lighta. Jednocześnie w trakcie bycia w szpitalu wraz z L i Lightem, tata Lighta potwierdza tożsamość L, mówiąc, że jest to prawdziwy L i dochodzi tutaj do najprawdopodobniej najważniejszej sceny dla całej późniejszej historii Death Note'a. Zapnijcie pasy, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że to właśnie tutaj L znalazł swój dowód, że Light to Kira. Mianowicie, w trakcie rozmowy na temat sprawy L mówi o tym, że Ray Penbar, czyli agent FBI, który był w Japonii i śledził Lighta, prezentował bardzo dziwne zachowania przed śmiercią. Light mówi, że skoro Ray Penbar śledził jego, to jednocześnie logicznym jest, że jest on wśród podejrzanych i że to w 100% rozumie. Tylko że, no właśnie, nikt nigdy nie powiedział Lightowi, że Ray Penbar śledził jego. Nigdy nie było takiej informacji podanej mu na tacy, co jednocześnie sprawia, że Light nieświadomie powiedział L, że wiedział o tym, że to Ray Penbar go śledził i możemy nawet zauważyć, że L natychmiastowo to wyłapuje, próbując wydobyć od Lighta więcej informacji, licząc, że ten poczuje się po prostu zbyt pewnie, co ostatecznie kończy się dołączeniem Lighta do grupy śledczej, przewidując to, co L przewidział w piątym odcinku, gdzie sam powiedział, że jeśli kiedykolwiek dojdzie do sytuacji, w której stanie twarzą w twarz z Kirą, to pewnie ten będzie chciał dołączyć do grupy śledczej. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, jak na to spojrzymy, jest spora szansa, że to tutaj L jednocześnie zdał sobie sprawę z tego, kim tak naprawdę jest Light. Stan rywalizacji to 3-3. Musimy tutaj jednocześnie wziąć pod uwagę, że od tamtej pory L nieustannie mówi do Lighta, że daje 5 albo 7% na to, że jest on Kirą, a jak doskonale wiemy od autora samego Death Note'a, jeżeli kiedykolwiek L do kogoś tak mówi, to jednocześnie tak naprawdę uważa, że jest ponad 90% na to. Co się dzieje po tym wszystkim? Pojawia się drugi Kira, którym jest dziewczyna, czyli Misa Amane. Sama Misa ma obsesję na punkcie oryginalnego Kiry, czyli Lighta, jako że ten zrobił egzekucję na osobach, które zabiły jej rodziców. Misa bardzo szybko spotyka się z Lightem i Light dzięki temu dowiaduje się, że posiada ona również oczy Boga Śmierci. Te oczy dają sporo plusów, ale jednocześnie sporo minusów.
Patrząc na minusy, to wykrócają one długość jej życia o połowę, co trzeba przyznać, że jest dosyć kiepskie. Natomiast jeżeli chodzi o plusy, to również są całkiem niezłe. Misa dzięki temu natychmiastowo widzi imię i nazwisko danej osoby, z którą ma kontakt i może je zapisać w notatniku. Oprócz tego, że było mało, dochodzi do sytuacji, w której osoba posiadająca te oczy może również zobaczyć, ile czasu zostało komuś przy życiu, gdy po prostu zdecydowała, czy chce zabić tą osobę, czy może jednak niekoniecznie. Co za tym idzie, Light teraz zdaje sobie sprawę z istnienia drugiego notatnika, podczas gdy L nawet nie wie, że jakikolwiek notatnik śmierci istnieje. Jest to spory boost dla Lighta, który ma jednakże swoje wady, mianowicie Misa. Aby dogadywać się z nią, musi on udawać jej chłopaka, co samo w sobie do najłatwiejszych zadań nie należy, a oprócz tego musi jakimś cudem doprowadzić do sytuacji, w której Misa zobaczy się z L w twarzą w twarz i jednocześnie dojdzie do sytuacji, w której będzie w stanie zapisać jego imię i nazwisko w notatniku, oczywiście biorąc pod uwagę, że ta będzie w stanie to zapamiętać. Niestety Misa zdecydowanie nie jest najostrzejszą ołówkiem w piórniku i to później wychodzi na jaw i jest dosyć bolesne. Tak jak początek znajomości pomiędzy Misą a Lightem można zostać za bardzo dobrze przeprowadzony przez Misę, gdyż poprzez wideo, które wysłała do telewizji, namawiała ona oryginalnego Kirę, czyli Lighta, na spotkanie w Aoyamie. Co za tym idzie, udało jej się szybko z nią spotkać i było fajnie. Niestety następnie okazała się być ona ogromnym ciężarem dla Lighta w perspektywie pójścia dalej. Nie dość, że wyjawiła ona istnienie Boga Śmierci właśnie na jednym z tych wideo, to została natychmiastowo złapana przez L. Co za tym idzie, podejrzenia wobec Lighta zwiększyły się i to drastycznie. W końcu jakby nie patrzeć, to on był chłopakiem Misji i okazało się, że jeden z podejrzanych ma dziewczynę, która dosłownie jest drugim Kirą. Więc jesteśmy w sytuacji, w której Light musi udowodnić nie tylko, że on jest niewinny, ale przede wszystkim, że Misa jest niewinna, ponieważ jej Bóg Śmierci, czyli Rem, mówi wprost do Lighta, że jeżeli tego nie zrobi, to ona go zabije. Sytuacja nie do pozazdroszczenia, lecz trzeba przyznać, że Light wychodzi z niej wręcz wzorowo. Oddaje się on w ręce L, twierdząc, że może być Kirą i że nie zdaje sobie sprawy z tego, czy ma moc, czy nie. Mówi on jednocześnie, że nawet jeżeli ją miał, to nie używał jej świadomie. W skrócie totalne bzdury, które w tym przypadku są częścią planu Lighta. Następnie Light i Misa zostają uwięzieni na okres dni, a właściwie to nawet miesięcy, w trakcie których początkowo zabójstwa ustają, jeszcze mocniej zwalając winę na nich, tylko po to, żeby potem ponownie wróciły i to w całkiem mocnym tempie. To jednocześnie finalnie doprowadza do uniewinnienia Lighta i Misy, mimo że dowody, które L posiadał w sprawie Lighta i Misy, były tak naprawdę mocarne, zwłaszcza na Misę. Miał m.in. jej włosy na kasetach, które wysyłała do telewizji, a oprócz tego jej odciski palców. Nie zmienia to jednak faktu, że Light był w stanie siebie uniewinnić, zmieniając wynik na 4-3 na jego korzyść. Jednakże musimy się zastanowić, jak dokładnie do tego doszło. Mimo że Light zostaje uniewinniony, to L oczywiście dalej go podejrzewa. Nie jest jednak w stanie udowodnić, w jaki sposób Light to wszystko zrobił, a trzeba przyznać, że plan Lighta był po prostu genialny. Dał on jeden notatnik śmierci do Rem, czyli innego boga śmierci, która w tym czasie dała go przypadkowej osobie. Następnie, korzystając z drugiego notatnika śmierci, Light był w stanie stracić wszystkie wspomnienia w związku z tym notatnikiem w momencie, w którym siedząc w celi powiedział on, że się zrzeka tego właśnie notatnika. Jest to kluczowy moment dla całej serii, gdyż Light traci wtedy całe swoje ego i robi mnóstwo rzeczy dla dobrej sprawy. To jednocześnie idealnie pokazuje, jak ego L zaburza możliwość robienia dalej dobrych rzeczy dla śledztwa i że po prostu zastanawia się on nad rzeczami, które szczerze mówiąc nie miały większego sensu. Ale żeby nie być gołosłownym, sami spójrzmy na fakty. Light o wiele szybciej doszedł do wniosku, że Kira jest w stanie zabijać ludzi niekoniecznie poprzez atak serca, Jednocześnie będąc w tym swoim dobrym stanie, w którym nie miał swojego ego. Następnie znalazł on Kirę w firmie Yotsuba, podczas gdy L cały czas zastanawiał się o tym, czy Light był prawdziwym Kirą, czy może jednak ktoś go kontrolował. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, jak na to spojrzymy, że Light może był trochę inną osobą, jest to wynik 5-3 dla niego, gdyż ponownie po prostu on wygrywa. L jednak mądrze odpowiada, szybciej dochodząc do wniosku w dwóch rzeczach. Uważa on cały czas, że Light odzyska swoje wspomnienia prędzej czy później, co rzeczywiście w tym przypadku jest prawdą, oraz oprócz tego szybciej dochodzi on do wniosku, że Higuchi z firmy Yotsuba, czyli nowy Kira, mówi do Boga Śmierci w jednej z sytuacji. To jednocześnie dalej zmienia wynik na 5-4 na korzyść Lighta. Kiedy ten odzyskuje swoje wspomnienia po złapaniu nowego Kiry, to tak naprawdę gra w kotka i myszkę jest z automatu skończona. Light oczyszcza swoje imię przez fakt nieprawdziwej zasady, która została zapisana w tym notatniku. To jednocześnie powoduje, że L nie jest w stanie jakkolwiek na to odpowiedzieć. Musi po prostu pogodzić się z porażką albo zacząć zabijać ludzi i testować notatnik. To, co jest jednak kluczowe, to fakt, w jaki sposób Light rozgrywa ostatnie momenty z życia L. Jako że Misa Amane była w stanie odzyskać swoje wspomnienia i to ona miała teraz notatnik i ponownie zabijała ludzi, to sforsowało to jednocześnie Rem, czyli Boga Śmierci, żeby ta zabiła L, ponieważ L wcześniej sam dywaguje, że jeśli złapią nowego Kirę, to zdecydowanie zostanie on poddany karze śmierci lub dożywociu. Light, zdając sobie sprawę z tego, że ten Bóg Śmierci zrobi wszystko, żeby obronić Misę, powoduje, że Rem zabija L i Watariego, przez to samej umiera. To powoduje finalne zwycięstwo dla Lighta, co jednocześnie zmienia wynik na 6-4 na korzyść Lighta. Tak czy inaczej nie możemy zapominać o najważniejszym aspekcie. Na swój sposób, mimo że to Light wygrał, to tak naprawdę przegrał. O czym dokładnie mówię? Jak sami możemy zauważyć, niedługo po śmierci L wiadomość zostaje wysłana na komputer Rogera. Kim jest Roger? Przyjacielem Watariego i takim jakby menedżerem w domu dziecka dla osób ze specjalnym talentem, z którego L się m.in. wywodzi, którym zarządzał Watari, ale pod jego nieobecność robi to Roger. Jest to wiadomość ustawiona jako automat w przypadku niekliknięcia przycisku w miejscu, w którym L znajdował się przez większość czasu. To jednocześnie oznacza, że L przewidział możliwość swojego odejścia, co jednocześnie doprowadziło do tego, że jego następcami zostali Near i Melo, a dokładniej to sam Near, bo Melo był dosyć specyficzny. Co za tym idzie ponownie, mimo że jest to pośmiertna nagroda, trzeba to ustalić jako 6-5, dalej na korzyść Lighta. I po tych wszystkich argumentach, które teraz wymieniliśmy, trzeba przyznać, że moja ostateczna decyzja jest taka, że szczerze mówiąc bardzo ciężko jest porównać ich inteligencję. Mimo że wydaje mi się, że o wiele lepiej Light radził sobie pod stresem, jestem ciekaw, jak wy punktowaliście ich walkę przeciwko sobie. Wiele osób mówi, że wygrał L, ponieważ ostatecznie Light tak czy siak został złapany, ale wiele osób mówi, że wygrał Light z tego względu, że gdyby nie fuck up Mikamiego, który się wydarzył pod koniec, to raczej by wygrał i ograłby ich wszystkich. Tak czy inaczej, dajcie znać, co wy o tym uważacie i dajcie znać, jak wy punktowaliście ich walkę. Trzeba przyznać, że Death Note do dzisiaj to jedno z ciekawszych anime, które ja miałem okazję obejrzeć i mam nadzieję, że wy mieliście podobnie. Dajcie znać, co uważacie i czy podoba wam się taka forma odcinka i nie zapomnijcie dać łapki w górę i suba. I przypominam na sam koniec, że założyłem również drugi kanał o troszeczkę innej tematyce, dlatego wpadnijcie, zobaczcie, czy jest coś, co was interesuje, zostawcie suba, my słyszymy i widzimy się już niedługo. Hejka!